Budżet obywatelski województwa łódzkiego czeka prawdziwa rewolucja. Prostsze zasady, głosowanie i składanie wniosków online oraz podział województwa na pięć subregionów to najważniejsze z nadchodzących zmian. Wszystko po to, by więcej zaangażowanych osób mogło korzystać z efektów partycypacji społecznej. W ręce naszych mieszkańców oddajemy osiem milionów złotych i czekamy na ciekawe pomysły. Trwa rozbudowa drogi wojewódzkiej w Żychlinie. Nowa trasa poprowadzi do granic z województwem mazowieckim. Rozbudowa drogi numer pięćset osiemdziesiąt trzy oznacza gładką nawierzchnię, nowe i bezpieczne skrzyżowania, proste chodniki i drogę rowerową. Pojawią się tutaj bezpieczne zjazdy do posesji i nowe oświetlenie. Nie zabraknie przystanków, miejsc postojowych i zatok dla autobusów. Inwestycja jest dofinansowana ze środków unijnych. Wartość projektu to ponad trzydzieści sześć milionów złotych. Dorota Michalak ze szpitala imienia Madurowicza w Łodzi została laureatką ogólnopolskiego konkursu Położna na medal. W zawodzie pracuje od dwudziestu pięciu lat. Podkreśla, że praca jest jej pasją i miłością. Dorota Michalak zdobyła tytuł najlepszej położnej w województwie oraz trzeciej w kraju. Jest położną rodzinną, koordynatorem pierwszej w Polsce szkoły rodzenia imienia profesora Fijałkowskiego oraz doradcą laktacyjnym. Konkurs Położna na medal został zorganizowany po raz jedenasty. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jego laureatką została położna Agnieszka Małolepszy, także ze szpitala imienia Madurowicza w Łodzi. Teatr imienia Stefana Jaracza wchodzi w drugą część sezonu dramatem Zamiana Paula Claudela w reżyserii Marka Pasiecznego. Paul Claudel to francuski poeta i dramaturg. Tematem spektaklu jest tu niemoralna propozycja zamiany kobietę za kobietę, czy też wymiany kobiety za garść dolarów. Można interpretować ten dramat jako moralitet, dramat walki dobra ze złem, wodzenia na pokuszenie, ulegania złu i opierania się zepsuciu. Stronę Łódzkie dla Ciebie na Facebooku obserwuje już ponad sto tysięcy osób. Łódzkie dla Ciebie to miejsce dla każdego. Tutaj znajdziecie najważniejsze informacje z naszego regionu, zarówno kulturalne, jak i sportowe czy społeczne, a także praktyczne wskazówki dotyczące edukacji, kariery czy życia codziennego w naszym województwie. sto tysięcy obserwujących to nie tylko liczba, to społeczność pełna energii, pomysłów i pasji. Do zobaczenia na Facebooku Łódzkie dla Ciebie.